Fortuna Puchar Polski wrócił do grania po zimowej przerwie. 7 z 8 spotkań 1/8 finału już za nami, a jako że nie brakowało w tych meczach niespodzianek i dużych emocji, warto zobaczyć ich skróty w naszym magazynie. Dziewiąta drużyna Fortuna pierwszej ligi kontra dziewiąta drużyna w tabeli PKO Ekstraklasy. Mowa o meczu Puszczy Niepołomice z Lechią Gdańsk, który ze względu na gwałtowny atak zimy odbył się w Sosnowcu. Zgodnie z przewidywaniami mecz od ataków zaczęła Lechia i szybko udało się gościom dopiąć swego. Już w trzeciej minucie Josep Sisej wykazał się największą przytomnością po małym bilardzie w polu karnym Puszczy. Widzimy to raz jeszcze. Niefortunnie odbił tę piłkę Erik Cikosz, a Sisej w swoim pierwszym występie w wyjściowym składzie błyskawicznie wpisał się na listę strzelców. Kilka minut później, również po stałym fragmencie, mogło zrobić się już 0-2, ale uderzenie Araka było minimalnie niecelne. Puszcza doszła do głosu po upływie kwadransa gry. Mamy 17. minutę. Sebastian Górski ruszył lewą stroną, dośrodkowanie na Knapa, ale to nie Karol Knap, a Michał Nalepa był tym, który wpakował piłkę do siatki. Trzeba przyznać, że wisiał w powietrzu drugi gol zdobyty przez zawodników Lechii, no ale nie do tej bramki. Nie sięgnął piłki Knap, a zdezorientowany Nalepa zaskoczył Duszana Kuciaka. 1-1 w Sosnowcu, a jeśli chodzi o pierwszą połowę, w kolejnych minutach najgroźniejszą szansę miał ponownie Sisej. Widzimy, jak w 35. minucie urwał się obrońcom, ale tej sytuacji ani on, ani Jakub Arak nie zamienili na gola. Remis do przerwy, natomiast pierwszych 20 minut po zmianie stron to scenariusz, jaki trudno było zakładać. 54. minuta. Nie zrozumieli się Kopacz z Nalepą, a na bramkę ruszył Hubert Tomalski. Tomalski w sytuacji sam na sam z bramkarzem i on takiej szansy nie zmarnował. Duża radość podopiecznych Tomasza Tułacza, oczywiście w pełni uzasadniona, a głównym bohaterem tej akcji rzecz jasna Tomalski, który wykorzystał to nieporozumienie środkowych obrońców i zachował do końca zimną krew. Zbici z tropu piłkarze Lechii Gdańsk, w dodatku formalni gospodarze, nie chcieli na tym poprzestawać. W 62. minucie znów Sebastian Górski lewą stroną. Ta centra trafiła na głowę Nalepy, zebrał jednak piłkę przed polem karnym Erik Cikosz i huknął tak, że nie był w stanie interweniować Kuciak. Kapitalnie zrobił to były mistrz Polski w barwach Wisły Kraków i były mistrz Słowacji w barwach Slovana Bratysława. Nie dał szans na interwencję swojemu rodakowi, no i w Sosnowcu jesteśmy naprawdę blisko sensacji. Lechia dość szybko mogła złapać kontakt. Dobra ta piłka od Makowskiego. Przed szansą stanął Mateusz Żukowski, ale nie był w stanie pokonać Gabriela Kobylaka. W 81. minucie mógł jeszcze w jakimś stopniu zrehabilitować się za udział przy trzech straconych golach Nalepa, ale najpierw trafił w poprzeczkę, a dobijał, co prawda mocno, ale niecelnie. Faktem stała się więc duża niespodzianka. W pierwszym meczu 1/8 finału Fortuna Pucharu Polski pierwszoligowa Puszcza Niepołomice wyrzuca za burtę finalistę dwóch poprzednich edycji.
Odpadł więc finalista z poprzedniego sezonu, a teraz mecz z udziałem obrońcy tytułu. Mecz z podtekstami, bo dobrze pamiętamy, co działo się 10 dni wcześniej po ligowym starciu z udziałem Warty Poznań i Cracovii. W PKO Ekstraklasie górą była Warta, natomiast tutaj 12. minuta przyniosła ten atak Pasów. Van Amersfoort zagrał prostopadle do Rivaldinho, Brazylijczyk sam na sam, Adrian Lis pokonany. Drugi gol syna legendarnego Rivaldo na polskich boiskach, pierwszy w rozgrywkach Fortuna Pucharu Polski. Widzimy ten sprytny strzał między nogami Lisa, tak więc szybko zaczęło się strzelanie w Grodzisku Wielkopolskim, ale do końca pierwszej połowy ani jedni, ani drudzy nie stworzyli już sobie klarownych okazji. Warta w poszukiwaniu wyrównania najgroźniejsza była w powietrzu. Mamy 60. minutę. Trałka dośrodkował na Bartosza Kielibę i niewiele zabrakło, aby piłka przeleciała po właściwej stronie słupka. Niespełna kwadrans później kolejny atak prawą stroną. Janicki na głowę Mateusza Kuzimskiego i ten strzał z kolei nad bramką. Wprowadził nieco ożywienia do gry Warty Robert Janicki, który wszedł z ławki. To 75. minuta, gdy właśnie ten zawodnik poszukał strzału sprzed pola karnego, ale i tutaj brakowało precyzji. O losach starcia Warty z Cracovią przesądził więc jedyny celny strzał oddany w tym meczu. Rivaldinho zapewnił Pasom udany rewanż za starcie ligowe i kolejny krok do finału. Teraz jeden z hitów tej fazy Fortuna Pucharu Polski. Mistrz Polski po wyeliminowaniu Widzewa trafił na kolejny łódzki zespół, tym razem ŁKS. W składzie Legii 5 zmian w stosunku do ligowego meczu z Rakowem, natomiast w 11 ŁKS-u aż 3 debiutantów sprowadzonych do Łodzi zimą. W 14. minucie wysoki pressing gości. Lopez piętą zagrał do Slisza, Bartosz Slisz po chwili uderzył, był tam jeszcze rykoszet, który całkowicie zmylił Arkadiusza Malarza. Widzimy, jak zmienił się tor lotu piłki po odbiciu od Sobocińskiego. Także nie miał wiele do powiedzenia Malarz, który z Legią 3 razy zdobywał mistrzostwo i zagrał w fazie grupowej Ligi Mistrzów. Jego obecny zespół, czyli ŁKS, obudził się ponownie w końcówce pierwszej połowy. Oglądamy groźny strzał Pirulo, po którym zmuszony do trudnej interwencji Cezary Miszta. Piłka zbita na rzut rożny, no to popatrzmy na ten korner. Dobra centra, jest Jan Sobociński i nie mógł tego zmarnować obrońca ŁKS-u. 1-1 w 42 minucie. Bardzo dobrze dośrodkował Pirulo, nie sięgnął piłki Janczukowicz, ale zapomnieli jakby zawodnicy Legii o Sobocińskim i do szatni piłkarze schodzili przy rezultacie remisowym. Finisz pierwszej części udany dla ŁKS-u, natomiast od początku drugiej zaatakowała Legia. Wprowadzony z ławki Luquinhas na lewej stronie boiska, blisko niego Dominguez, ale ograł go Brazylijczyk. To już pole karne. Wydawało się, że poszuka podania, ale sam zakończył tę akcję strzałem Luquinhas. Legia znów na prowadzeniu, w zasadzie w pojedynkę wypracowany ten gol przez Luquinhasa. Dużo wolnego miejsca pozostawionego Brazylijczykowi, co wystarczyło, by zdobył on bramkę 3 minuty po wejściu na boisko. ŁKS znów musi więc odrabiać straty. W 56 minucie ponownie z piłką przy nodze jest Pirulo. Odważnie wpadł w pole karne, mocny strzał obronił Miszta, ale zrobił to w taki sposób, że w zasadzie obsłużył Piotra Janczukowicza, czyli debiutanta w barwach ŁKS-u.
Jesienią 5 goli w drugiej lidze w barwach Olimpii Grudziądz, no a teraz 21-letni Janczukowicz otwiera swój dorobek strzelecki w barwach ŁKS-u. Mamy 2-2 po tym sporym błędzie Miszty, no i jeszcze masa emocji przed nami. Jedni i drudzy mieli okazję, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Najpierw w porę do piłki ruszył Malarz, który uprzedził Tomasa Pekharta. Po drugiej stronie goręcej zrobiło się z kolei po tym strzale Rygarda. Nadal mamy rezultat 2-2, a do końca meczu około 10 minut. Ponownie piłkę ma Luquinhas, czyli autor gola na 2-1. Dośrodkowanie na Pekharta, który po raz kolejny udowodnił, że w powietrzu nie ma sobie równych. 3-2 dla Legii. Dwóch rezerwowych odegrało główne role w tej akcji. Luquinhas dośrodkowywał, a Pekhart główkował. Miał piłkę na rękawicy Malarz, ale to nie wystarczyło. Po raz trzeci w tym meczu Legię obejmuje prowadzenie, no ale w 84 minucie Pekhart, który dopiero co był bohaterem, osłabił swój zespół po tym, jak kopnął bez piłki Macieja Dąbrowskiego. Legia w dziesiątkę po tej czerwonej kartce, ale tak szybko jak Pekhart wyleciał z boiska, tak samo szybko siły później się wyrównały. Po stronie ŁKS-u boisko przedwcześnie opuścił Pirulo po faulu na Luquinhasie. Zrobiło się na placu gry nieco więcej miejsca, ale czasu już naprawdę mało. W 93 minucie jeszcze rzut rożny ostatniej szansy dla ŁKS-u. Mikel Rygaard w narożniku, piłka trafia do Sobocińskiego, rykoszet i futbolówka spada tylko na górną siatkę. Było naprawdę blisko doprowadzenia do dogrywki, ale w tym meczu ostatecznie więcej goli już nie padło. Legia, choć nie bez kłopotów, eliminuje ŁKS i gra dalej. Pogoń Szczecin kontra Piast Gliwice. Jedni i drudzy w lidze radzą sobie ostatnio bardzo dobrze i tę formę z Ekstraklasy chcieli teraz przełożyć na zmagania pucharowe. Jako pierwsi zaatakowali goście, no i już w 11 minucie poskutkowało to rzutem karnym po starciu Żyry z Malcem. Faulowany zawodnik Piasta, sędzia Tomasz Kwiatkowski wskazał na 11 metr, a Michał Chrapek stanie przed szansą na otwarcie wyniku. Zobaczmy, pewny strzał i jeszcze w pierwszym kwadransie goście objęli prowadzenie. Nie wyczuł intencji strzelca Dante Stipica, tak więc lider PKO Ekstraklasy musi odrabiać straty. Widzimy sytuację z 26 minuty, kiedy to Adrian Benedyczak stanął przed niezłą szansą, ale nogą obronił ten strzał Franciszek Plach. Lepszej okazji przed przerwą Pogoń już nie miała, a drugą połowę od ofensywy zaczął Piast. Piłkarze Waldemara Fornalika w poszukiwaniu drugiego gola. W 47 minucie pogubił się całkowicie Mariusz Malec. Chrapek był już sam na sam z bramkarzem, ale obrońcy Pogoni udało się ten błąd naprawić. 7 minut później znów zrobiło się goręcej w polu karnym gospodarzy. Dośrodkowanie z prawej strony trafiło na głowę Michała Żyry i tym razem również Stipicę wyręczył kolega z linii obrony. W tej sytuacji był to Jakub Bartkowski. Pachniało jednak w Szczecinie drugim golem dla Piasta. Popatrzmy na sytuację z 68 minuty. Do bezpańskiej piłki ruszył Stipica, zagrał do Mariusza Malca, no ale nie mógł się spodziewać, że ten za chwilę odda mu piłkę. Wmieszał się w to wszystko Mateusz Winciersz, no i 20-latek zakończył tę akcję tak, jak powinien. Debiutancki gol Winciersza w barwach Piasta.
Widzimy tę całą, dość nietypową sytuację raz jeszcze. Malec zagrał niedokładnie do Stipicy, nie dał już rady uratować tego Cech i w takich okolicznościach padł gol numer 2 dla Piasta. Awans gości więc coraz bliżej, choć Pogoń nie składała jeszcze broni. Dośrodkowanie Bartkowskiego na głowę Kucharczyka, ale czujny był tu na linii Plach. W 81 minucie natomiast kolejne wyjście Stipicy poza własne pole karne. Popatrzmy, jest tam Michał Chrapek, zagrywa do Arkadiusza Pyrki. Pyrka nawinął Smolińskiego, ale jego strzał blokuje w ostatniej chwili Malec. W dalszym ciągu rezultat 2-0 dla Piasta, ale Pogoń w końcówce stać było już tylko na zredukowanie rozmiarów tej porażki. W czasie doliczonym po rzucie rożnym przed polem karnym jest Smoliński. Popatrzmy, w środku Benedikt Cech i wreszcie Luka Zachowicz. W tym zamieszaniu pakuje piłkę do siatki. Sporo przypadków tej akcji, no a ten gol ostatecznie ustalił wynik meczu na 1-2. Lider Ekstraklasy odpada więc Fortuna Pucharu Polski. Piast gra dalej. A to już starcie drużyn numer 3 i 5 w PKO Ekstraklasie. Raków Częstochowa mierzył się z Górnikiem Zabrze i nie musieliśmy w tym meczu długo czekać na początek emocji. Mamy trzecią minutę. Ivi Lopez z lewej strony wpada w pole karne. Na zamknięciu jest Władysław Gutkowskis i tak oto padł gol na 1-0 dla Rakowa. Błyskawicznie więc otwarcie wyniku w tym meczu. Był jeszcze rykoszet po zagraniu Lopeza, a dla Rakowa to przełamanie po trzech ostatnich ligowych meczach bez zdobytej bramki. Piłkarze Marka Papszuna poszli za ciosem. To 11 minuta. Dośrodkowanie w pole karne. No i zobaczmy, co tam się stało. Dawid Kudła złapał piłkę zagraną przez Masurasa, a sędzia w takiej sytuacji musiał podyktować rzut wolny pośredni. Będzie więc ciekawiej pod bramką Górnika. Igor Sapała wykłada piłkę Lopezowi, mocny strzał pod poprzeczkę i jest 2-0. To była tylko pozornie łatwa sytuacja, bo na linii oprócz bramkarza ustawiło się 9 zawodników Górnika, no ale zmieścił to Ivi Lopez. Przed upływem pół godziny gry mogło być już nawet 3-0 dla Rakowa. Gutkowski poszukał strzału, ale tym razem nie pokonał Kudły, także do szatni piłkarze schodzili przy wyniku 2-0. Druga połowa zaczęła się natomiast udanie dla gości. Jesus Jimenez zabrał się z piłką na lewej flance, sporo wolnego miejsca. Jimenez zszedł do środka, przymierzył i Górnik złapał w ten sposób kontakt. Z dużą łatwością zrobił to Jimenez, nie sięgnął piłki Pindroch i jest już tylko 2-1 dla Rakowa. Górnik poczuł krew, teraz minuta 70. Uciekła piłka Jachowi, a po chwili faul na Kubicy w obrębie pola karnego. Bez zawahania sędzia Łukasz Szczech wskazał na 11 metr. Jimenez w poszukiwaniu drugiego gola w tym meczu i nie pomylił się również w tej sytuacji. Nieco ponad kwadrans wystarczył, aby Górnik ze stanu 0-2 doprowadził do remisu. No i teraz wszystko zaczyna się od nowa. Raków musiał się postarać o ponowne prowadzenie. Tu widzimy jeszcze, jak defensywę gości postraszył strzałem Ivi Lopez.
86. minuta to natomiast rzut wolny z bocznego sektora boiska. Dośrodkowuje Petr Schwarz, rusza z bramki Kudła, po jego piąstkowaniu pada Jarosław Jach, ale gra toczy się dalej. Ivi Lopez jeszcze próbował kończyć to strzałem, ale został zablokowany. No a po chwili sędzia wrócił do starcia Kudły z Jachem i podyktował dla gospodarzy rzut karny. Będzie więc doskonała szansa na to, by Raków ponownie objął prowadzenie. Ivi Lopez mocno i mamy bramkę numer 5, jaka padła tego dnia w Bełchatowie. W drugą stronę rzucił się Kudła, 3-2 dla Rakowa Częstochowa, no i tym razem już tego nie wypuścili piłkarze trenera Papszuna. Wręcz przeciwnie, w drugiej minucie czasu doliczonego jeszcze kropka nad i postawiona strzałem głową przez Jarosława Jacha po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. 6 goli w Bełchatowie, gdzie naprawdę nie można było narzekać na brak emocji. Raków wygrywa 4-2, Górnik Zabrze żegna się z rozgrywkami. Dwa kolejne mecze rozegrano w czwartek. Zagłębie z Chojniczanką grało nie jak pierwotnie zakładano w Chojnicach, ale w Lubinie. I tu dziać zaczęło się jeszcze szybciej niż w Bełchatowie. Popatrzmy, piłka na Szymona Skrzypczaka, ruszył z bramki Forenc i powalił napastnika Chojniczanki. To była 11. sekunda tego spotkania i błyskawicznie będziemy mieć rzut karny dla przedstawiciela drugiej ligi. Mateusz Klichowicz poszuka otwarcia wyniku, mocny strzał, ale zabrakło tutaj precyzji. Tuż obok prawego słupka Klichowicz, także wciąż w Lubinie mamy bezbramkowy remis. Upiekło się w tej sytuacji gospodarzom, którzy w kolejnych minutach przeważali na placu gry. W 26. minucie Mateusz Bartolewski oddał mocny strzał lewą nogą, ale to nie wystarczyło, by pokonać Pawła Sokoła. Teraz już fragmenty drugiej połowy. Skrzypczak do Mikołajczaka. Tomasz Mikołajczak minął Żubrowskiego, dośrodkował spod końcowej linii, główkuje Robert Ziętarski, ale wybija w ostatniej chwili piłkę Konrad Forenc. Patrzymy jeszcze na powtórki tej akcji. Podbił piłkę głową Kruk, Ziętarski uderzył i wyraźnie całym obwodem piłka przekroczyła linię bramkową. No ale ważny jest tutaj jeszcze wcześniejszy etap tej akcji. Zobaczmy, przy tym dośrodkowaniu z rzutu wolnego na spalonym złapani dwaj zawodnicy Chojniczanki, którzy brali udział w akcji, więc w całej tej złożonej sytuacji gol ostatecznie nie został uznany. Nadal więc 0-0 i coraz więcej wskazywało w tym meczu na dogrywkę. Do podstawowego czasu doliczonych jednak aż 7 minut. To ostatnia z nich, gdy mocno uderzył Drażić, ale dobrze w tej sytuacji poradził sobie Sokół. Goli nie przyniosła również dogrywka, a o wszystkim zadecydowała dopiero seria rzutów karnych. Najpierw skutecznie Golański i Starzyński. Jako trzeci do piłki podszedł Rakowski i pomylił się były zawodnik Zagłębia, górą w tej sytuacji Forenc. Żubrowski może więc dać prowadzenie Zagłębiu, ale i tu wyczuł intencję strzelca bramkarz, tym razem był to Sokół. Kolejnych 6 strzałów bez zarzutu. Robert Ziętarski, Jakub Wójcicki, Olaf Nowak, Dejan Drazić, Adam Ryczkowski, no i Patryk Krzyż. Także po 5 seriach nadal remis. Emocje coraz większe, coraz większa też presja. Nie pomylił się Grobelny, ale wytrzymał to po chwili Szirk. Teraz już siódma seria. Jan Mudra od słupka, ale szczęśliwie do bramki. W odpowiedzi Đorđe Czrnomarkowicz broni ten strzał Paweł Sokół i ta pomyłka Czrnomarkowicza dla Zagłębia oznacza koniec pucharowej przygody. Sensacja w Lubinie, bo drugoligowa Chojniczanka awansuje kosztem Zagłębia.
Ostatni mecz w tym magazynie to starcie Radomiaka Radom z Lechem Poznań. Tak samo jak mecz Puszczy z Lechią, to spotkanie również w Sosnowcu. No i zwłaszcza dla Lecha to był piekielnie ważny mecz. Pierwsze ostrzeżenie po tym strzale Tiby ze sporej odległości. Po drugiej stronie groźnie zrobiło się w minucie 34. Damian Jakubik uderzał, ale tu również zabrakło nieco precyzji. To już fragmenty drugiej części tego spotkania. Piłka z głębi pola od Krawieca zaadresowana do Jana Sykory. Sięgnął tej piłki Czech, ale trafił prosto w Mateusza Kochalskiego. To była dobra szansa dla Lecha, ale jeszcze lepsza nadeszła 7 minut później. Kamiński z lewej strony wbiegł w pole karne i obsłużył podaniem Filipa Szymczaka i to zdecydowanie powinien być gol dla Kolejorza. Wciąż bez bramek w Sosnowcu, a przed nami ostatnich 20 minut tego meczu. Rzut rożny dla Radomiaka, główkuje Dominik Sokół i piłka wpada do bramki. Wcześniej jednak gwizdek. Sędzia dopatrzył się tutaj faulu Mateusza Bodziocha w ofensywie i tego gola nie uznał. Radomiak uwierzył jednak w to, że ten mecz można wygrać w podstawowym czasie. W 82 minucie rzut wolny wykonany przez Kozaka. W polu karnym odnalazł się Karol Podliński i tylko ogromne szczęście Lecha sprawiło, że nadal jest po zero. W słupek trafił Podliński, także będzie potrzebna dogrywka w tym meczu. W 101 minucie rzut rożny ma Radomiak. Kozak na bliższy słupek, Mike Karwot blokowany, no ale nie uszło uwadze sędziego, że Kwekweskiri zagrał w tej sytuacji ręką. Będzie rzut karny w pierwszej części dogrywki. Mateusz Radecki z wielkim spokojem, podcinką i jest 1-0. Widzimy, jak zabawił się Radecki, wyczuł jego intencje Bednarek, ale nie sięgnął futbolówki. Lech ma więc mało czasu, by ratować jeszcze losy tego spotkania. Mamy 114 minutę. Czerwiński dośrodkował na głowę rywala. Powalczył jednak jeszcze o piłkę Skóraś, przewraca się w starciu z rywalem, którym był Karol Podliński. W pierwszej chwili sędzia nie przerwał gry, no ale przy najbliższej okazji wrócił do tej sytuacji, obejrzał ją dokładnie i wskazał na wapno. Tymoteusz Puchacz wziął na swoje barki wykonanie tego rzutu karnego. Bardzo pewnie zrobił to Puchacz, tak więc tylko przez kwadrans Radomiak prowadził z Lechem. Dwa rzuty karne w dogrywce i to wszystko sprawia, że rozstrzygną o losach tego meczu właśnie rzuty karne. Zaczyna Pedro Tiba, no i to nie jest dobry początek, bo broni Kochalski. Po stronie Radomiaka Karwot skuteczny, więc już po pierwszej serii prowadzi pierwszoligowiec. Drugą kolejkę zaczyna Wasyl Krawiec i po raz drugi świetnie broni Kochalski. Bodzioch ma szansę, by trafić na 2-0, no ale z tej szansy nie skorzystał. Puchacz jako trzeci, wreszcie skutecznie, ale po chwili nie pomylił się również Radecki. W czwartej serii pewnie wykonane jedenastki najpierw przez Skórasia, potem przez Podlińskiego. Piątą z kolei dobrze zaczął Czerwiński, ale tak czy inaczej Radomiak o jeden rzut karny od awansu. Miłosz Kozak ustawił piłkę, no ale wyczuł jego intencje Bednarek, także gramy dalej. Potrzebna będzie seria numer 6. Kwekweskiri na dwa tempa, zmylony Kochalski i teraz to Radomiak jest pod presją. Mateusz Cichocki strzela, broni Filip Bednarek, który staje się bohaterem Lecha.
Kilka razy w tym meczu o krok od awansu był Radomiak, ale ostatecznie to Lech gra dalej. 4-3 dla Kolejorza w serii rzutów karnych. Za nami więc 7 z 8 meczów 1/8 finału. Największe niespodzianki miały miejsce w Sosnowcu i w Lubinie, gdzie triumfowały kolejno Puszcza i Chojniczanka. Do rozegrania pozostał jeszcze mecz Arki Gdynia z Górnikiem Łęczna, który zaplanowano na 16 lutego. Już dziś zapraszamy również na nasz kanał na skrót właśnie tego starcia.